To Wojtek z szerszeniem by go dogonił.
Ale czerwone, czerwone.
Ale na światłach może będzie fajny start.
No, ale mamy jeden pas.
Tylko, nie, chyba, a bo jest ze skrętu w prawo.
Jeden pas mamy, no.
Aj, to trochę lipa. <laughs> Łapkę wystawił?
Wariat!
Jaką łapkę?
No łapkę, kciuka, nie?
Widziałaś, Madzia, przez ten, już schodziła?
Opelina dobrze podrasowana.
Powiem ci tak, ja czasami nawet Uno brałam Bemki albo Audi tym zjebanym 1.6.
Ale
Słuchajcie, zdradzę wam tajemnicę. Jego auto waży tonę i ma ze 160 koni, a mój waży półtorej, ma 190, ale on jedzie sam.
A, no tak.
Wariat!
Ale podjudzę, ale wiesz.
Pierdolę.
Nie, jeden jedzie.
kolega ma Opla będzie dumny, jak mu pokażę nagranie.